Witam Państwa serdecznie w najnowszym wydaniu Info Dnia. Dzisiaj mamy szósty dzień marca. Zapraszam, Karolina Kletkiewicz. W dzisiejszym wydaniu Info Dnia nowa wystawa czasowa w Muzeum Solca, akty wandalizmu w Bydgoszczy i Solcu Kujawskim, przypomnienie o zbiórce krwi, debata wyborcza w telewizji Solec, awaria Facebooka i na koniec pogoda. Nowa wystawa czasowa w Muzeum Solca. Szkoła Podstawowa nr 1 w Solcu Kujawskim oraz Muzeum Solca imienia Księcia Przemysła zaprasza na otwarcie wystawy czasowej, która odbędzie się w środę 20 marca o godzinie 17 w siedzibie muzeum Solec Kujawski, ulica Toruńska 8. Serdecznie Państwa zapraszamy. Akty wandalizmu w Bydgoszczy i Solcu Kujawskim. Bydgoscy policjanci z dzielnicy Szwederowo podjęli szybką akcję, która doprowadziła do zatrzymania dwóch mężczyzn podejrzanych o wandalizm. W niedzielę, tuż po świcie, zareagowali na zgłoszenie z monitoringu Straży Miejskiej dotyczące uszkodzenia tramwaju na ulicy Długiej. Zdarzenie to miało miejsce kilka minut po godzinie 5 rano. Funkcjonariusze, którzy natychmiast udali się na miejsce incydentu, zauważyli trzech mężczyzn na ulicy Teofila Magdzińskiego, z czego jeden z nich miał przy sobie wyrwaną wcześniej tablicę z numerem tramwaju. Po konsultacjach ze Strażą Miejską okazało się, że to właśnie dwaj z nich, czyli 22-latek i 23-latek z powiatu inowrocławskiego, są odpowiedzialni za akt wandalizmu. Następnego dnia, 4 marca, podejrzani usłyszeli oficjalne zarzuty zniszczenia mienia. W związku z popełnionym czynem obu mężczyznom grozi teraz kara do 5 lat pozbawienia wolności. Zobaczmy nagranie. Wczoraj w Solcu Kujawskim również miało miejsce zdarzenie zakwalifikowane jako zniszczenie mienia. W jednym z lokalnych punktów gastronomicznych specjalizujących się w kebabach doszło do uszkodzenia szklanych stolików, które znajdowały się tuż przed lokalem. Zobaczmy zdjęcia.
A teraz pragniemy Państwu przypomnieć o zbiórce krwi. Już jutro zapraszamy do remizy OSP Solec Kujawski. Od godziny 9 do godziny 13 będą Państwo mogli oddać swoją krew. Rejestracja do godziny 12. Zapraszamy, będziemy tam również my. Teraz kilka słów o nadchodzącej debacie wyborczej w telewizji Solec. Drodzy Państwo, podjęliśmy już rozmowy ze wszystkimi komitetami wyborczymi, którzy przedstawili swoich kandydatów do roli burmistrza. Przed nami wspólne spotkanie z przedstawicielami komitetów. Obecnie skupiamy się na ustaleniu wszystkich detali, kształtowaniu zasad spotkania, stworzeniu regulaminu wymagającego akceptacji od wszystkich uczestników oraz przygotowania zaplecza technicznego, co pozwoli nam profesjonalnie przeprowadzić debatę na żywo. O wszelkich postępach będziemy Państwa informować na bieżąco, także proszę uzbroić się w cierpliwość. A teraz kilka słów o wczorajszej awarii Facebooka. Doszło do globalnej awarii popularnych platform społecznościowych należących do firmy Meta, w tym Facebooka, Messengera i Instagrama. Tysiące użytkowników na całym świecie zgłaszało problemy z dostępem do swoich kont, w tym wylogowywanie i niemożność ponownego zalogowania się. W Polsce pierwsze zgłoszenie problemów z Facebookiem zaczęły pojawiać się o godzinie 16, a w ciągu krótkiego czasu liczba zgłoszeń przekroczyła 100 tysięcy, osiągając do godziny 17 ponad 300 tysięcy zgłoszeń. Firma Meta, czyli właściciel tych platform, skomentowała sytuację, informując o pracy nad rozwiązaniem problemu. Awaria została usunięta między godziną 17 a 18, co pozwoliło użytkownikom na ponowne zalogowanie się i korzystanie z serwisów. Przyczyny awarii nie zostały natychmiast ujawnione, ale sytuacja szybko wróciła do normy, a portale społecznościowe działają już bez zakłóceń. Na koniec kilka słów o pogodzie. Proszę Państwa, w marcu jak w garncu to bez wątpienia najbardziej znane przysłowie o marcu. Pogoda niestety cały czas się zmienia i nie można jej przewidzieć. Na jutro zapowiada się słoneczna pogoda, temperatura będzie wynosiła 6 stopni Celsjusza, szansa opadów 0%, wilgotność na poziomie 64%, wiatr osiągnie 13 km na godzinę. Niestety w nocy zapowiadane są przymrozki, także na wiosnę musimy jeszcze chwilę poczekać. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, życzę miłego i spokojnego wieczoru. Karolina Kletkiewicz.